Witajcie, słoneczka moje. Teraz Wam powiem, albo raczej narysuję, żebyście skumali, że całe życie, wszystko to jest tutaj. I narysowałam Wam taki rysuneczek, żeby Wam było łatwiej. Potem w następnym live'ie przy-, będę Wam tołkować, odpowiadać na Wasze pytania. Patrzcie. To jesteś Ty. Ty. Twoja głowa, tam są myśli. Myśli, myśli, elektryczne myśli. Elektryczne tutaj, nie? Myśli, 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 myśli. Elektryczne myśli. Dodatnie, czyli pozytywne, ujemne, czyli negatywne myśli. A ty jesteś magnesem, nie? Magnes. Negatywne myśli przyciągną negatywy do twojego życia. Pozytywne myśli, pozytywne rzeczy do waszego życia przyciągnie. Wszystko tutaj w główce jest. Myśli, obserwuj myśli, co ty tam myślisz. One, twoje myśli, nie? Ty tego nie widzisz, ale one dają sygnał. Nie widzicie w ogóle nic, bo my nic prawie nie widzimy normalnie tutaj, bo jesteśmy w świecie iluzji i póki się kuźwa nie ockniemy, to nic dupa nie widzimy. Ale to jest. Myśli nadają elektrykę. Pozytywne myśli wibrują pozytywną energią i to przyciągasz do swojego życia. Musicie wytrenować, nawet że jest jak, jakaś dupa, to ty musisz, po prostu musisz zamieniać to w pozytyw. Feeling, czyli czujesz, tak? Jak coś się dzieje nie tego, to ty czujesz. A jak się czujesz dobrze, masz pozytywne myśli, to jest dobrze. Czujesz feeling. You feel. And this feeling, it's the most important. Ok? Czyli energia, wibrujesz, wibrujesz, pozytywna plus <laughs> negatywna minus. I jak magnes przyciągasz to do swojego życia. Czyli tu nie ma co patrzeć gdzieś outside, tylko tu, tu, tu. Focus on you. Focus on you. Będziemy to tołkować, póki wam kuźwa nie wejdzie to w krew.
I tego powinni uczyć w pierwszej klasie podstawówki, że serce i mózg to największy twój dar. I możesz mieć wszystko, tylko musisz nauczyć się myśleć, czuć w tej samej linii. I to jest dyscyplina, to jest wybieranie każdego dnia. Nie ma końca, chociaż jak to tak jakby robisz cały czas, to potem z automatu, tak samo z automatu e, jak zrzędzisz, bo masz taki, mm, taki system wierzeń, tak samo to powtarzane, powtarzane, powtarzane zamienia się kuźwa w belief system taki, jaki powinien być. Także kochani, pamiętajcie, jesteście elektryczni, jesteście energią. Jak zabrali wam, jakby zabrali wam teraz wasze ciało, co nie? Ciała nie ma, znikło. Zostanie tylko świadomość. Nic więcej. Rozumiesz, że ciało to jest materia? Ty nic nie widzisz, a tutaj jest pełno, pełno, pełno energii. I tak trzeba się do tego kuźwa odnieść. Także kochani, screena róbcie i myślimy, co chcemy, feeling, co chcemy, a nie to, czego nie chcemy. Musicie to kuźwa wkuć. To jest kuźwa pierwsza klasa podstawówki. Będziemy kuć do upadłego. Także kochani, positive thinking and feeling. Buziaczki, pięknego dnia.